Dziś w Zwierzeniach powracamy do świata ryb i zwierząt morskich. W poprzednim odcinku pokazaliśmy już urządzenia niezbędne do założenia zbiornika. Dziś zaprezentujemy pierwsze kroki w aranżowaniu akwarium morskiego. Zanim pojawią się w nim ryby, najpierw trzeba przygotować wodę, skały oraz żywy piasek.
Jeżeli mamy przygotowany sprzęt, to możemy powolutku myśleć już o bardziej praktycznych czynnościach zakładania akwarium, czyli powiedzmy zaczniemy od wody. Aby przygotować wodę do akwarium morskiego, musimy mieć wodę osmotyczną, czyli wodę totalnie pozbawioną wszelkich związków chemicznych. Wodę taką uzyskuje się z filtrów odwróconej osmozy, które w niedrogich kosztach możecie Państwo nabyć w większości sklepów zoologicznych, także powiedzmy w Castoramie. Tą wodę osmotyczną dopiero zasalamy specjalnymi solami morskimi. Sole morskie też są różnej jakości, aczkolwiek większość sklepów zoologicznych proponujących akwarystykę morską bez problemu Państwu doradzi, jakie są bardziej preferowane, różne ceny są tych soli i tak dalej. Żeby zasolić wodę do poziomu akwarystyki morskiej, powinniśmy uzyskać zasolenie w przedziale 1,020 do 1,026 jednostek. Do pomiaru zasolenia służą hydrometry. Niektórzy nazywają je salimetrami, jedna i druga nazwa jest właściwa. My we wiaderku mamy już wodę zasoloną. Pomiary są dość proste, bo zanurzamy urządzenie w wodzie, pozwalamy, żeby nadmiar wody się wylał i możemy odczytać. Musimy pamiętać tylko, że pęcherzyki powietrza zawsze troszeczkę przekłamują urządzenie, czyli lekkie postukanie spowoduje, że ten salimetr ustawia nam się już na prawidłowej pozycji. Tutaj na wskazówce mamy jeszcze kilka pęcherzyków powietrza, wskazanie mamy 1,026, czyli powiedzmy jest woda dobrze zasolona. Czyli jeżeli poziom zasolenia mamy właściwy, możemy tą wodę wlewać do akwarium.
Teraz, proszę Państwa, czas na montaż podstawowych urządzeń. Tak jak powiedziałem, filterek mieliście Państwo opisany. Przed montażem zawsze jest korzystniej zalać go troszeczkę wodą, żeby później łatwiej nam było wytworzyć podciśnienie do dalszego jego zalewania. Zakładamy kratkę zabezpieczającą. Proszę pamiętać, że bardzo istotne jest, aby do filtra wlać już porcję bakterii nitrafiltracyjnych, gdyż, tak jak mówiłem, w ceramice będą się one zagnieżdżały i bakterie nitrafiltracyjne możemy wlać bezpośrednio do akwarium, ale proces dochodzenia do tej ceramiki będzie trochę dłuższy. My sobie pozwolimy na wlanie bakterii nitrafiltracyjnych bezpośrednio do filtra. Taka porcyjka w zupełności nam wystarczy. Resztę wlejemy do zbiornika. Zamykamy filtr i podłączamy pozostałe jego oprzyrządowanie, czyli rurę ssącą i rurę wydalającą. Proszę zwrócić uwagę, na filtrach zawsze są opisane króćce, który jest do zasysania wody, który jest do wydalania. Także rurę zasysającą podłączamy do gniazda in, czyli do filterka. Nasadzamy ją, odkręcamy nakrętkę, która nam tą rurę przytrzyma. Do drugiego króćca zakładamy rurę pompującą wodę do akwarium. Filterek odstawię sobie w miejsce bardziej poręczne. Tutaj, proszę Państwa, mamy przygotowaną porcję żywej skały, którą będziemy wykorzystywali do zakładania akwarium. Proszę pamiętać, że jakość żywej skały rozpoznaje się po jej kolorze. Im więcej będzie miała takich bordowych plam, tym lepiej. Te bordowe plamy, tak ogólnie mówiąc, są to glony wapienne. Glony wapienne powstają na skale, która jest przechowywana w dobrych warunkach. Ważne jest, żeby skała kupywana przez Państwa przeszła tak zwany proces odgazowania. Co to znaczy? Skała odławiana z naturalnego środowiska jest wysyłana transportem przeważnie lotniczym, leci 20 parę, 40 parę godzin. Wszystkie stworzenia, które są w tej żywej skale, podlegają pewnym procesom niszczącym. Część z nich obumiera i tym podobne rzeczy się dzieją. I proces odgazowania polega na tym, że ta skała powinna być wrzucona do akwarium oczywiście ze słoną wodą, zasoloną do określonego właściwego poziomu i musi być w tej wodzie owiewana przez jakiś tam czas. To znaczy woda musi być pod dużym strumieniem, w akwarium musi krążyć, żeby te martwe części zwierząt, które są w skale, mogły zostać wypłukane. Później taka skała nie będzie żadnym problemem dla nas jako użytkowników akwarium, bo te martwe, gnijące części zwierząt nie będą się nam przedostawały do wody. Także proszę na to zwracać uwagę podczas kupywania żywej skały. Przed włożeniem żywej skały musicie Państwo pamiętać, żeby wszystkie urządzenia, które ta skała ma przykrywać, znalazły się w zbiorniku. Także musimy jeszcze dołożyć nasz odpieniacz białek. Później w trakcie ustawiania akwarium wysokość odpieniacza sobie określimy, gdyż musi być on tak ustawiony, żeby ta piana, żeby tworzyła nam się właściwa piana, żeby nie tworzyła się tak zwana piana mokra, tylko piana sucha, ale o czym jeszcze Państwu w późniejszym czasie opowiem. Podłączamy odpieniacz do pompki powietrznej, która go będzie napędzała. Kiedy wszystkie urządzenia mamy już zamontowane, możemy przystąpić do układania skały. Skałę, proszę Państwa, układamy w ten sposób, żeby... Ja sobie pozwolę na razie filtr wyłączyć, żeby nam nie hałasował. Skałę układamy w ten sposób, żeby osłonić troszeczkę nasze urządzenia, aczkolwiek tak musimy ją ułożyć, żeby pozostawić miejsce do ustawienia koralowców, żeby pozostawić miejsce do pływania ryb. Zabudowę skałą stworzymy, zabierając tylną, lewą część akwarium. Prawą część i przód pozostawimy wolną do pływania dla naszych podopiecznych.
Kolejnym elementem po ułożeniu skały jest wsypanie żywego piasku. Robimy to raczej właśnie po ułożeniu żywej skały, z tego względu, że żywy piasek nie należy do najtańszych elementów wystroju i szkoda by było go wkładać nam pod skałę. On po prostu po wsypaniu będzie tą skałę obsypywał naokoło. Co do ułożenia skały jeszcze jedna uwaga. Proszę Państwa, żebyście nie starali się od razu na siłę ułożyć tej skały tak, jakbyście chcieli. Z tego względu, że wielokrotnie robiąc akwaria doszliśmy do wniosku, że ułożenie skały i tak, i tak w 100% przypadków trzeba poprawiać na drugi, trzeci dzień, gdyż zakładając ten zbiornik nigdy nie jesteśmy w stanie zaaranżować go tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Po prostu skała jest formą niejednorodną, nie da się tego zaplanować, jak ją ułożyć, czyli trzeba sobie dać 1-2 dni odpoczynku, woda się powinna wyklarować w tym czasie i wtedy ewentualnie drobne przestawianie skały ma miejsce. Proszę też pamiętać, że jakieś luki powstałe przy ułożeniu skały będą wypełnione na pewno koralowcami, także też nie ma sensu na siłę tej skałki przestawiać. Poczekajmy na pierwsze zwierzęta i wtedy dojdziemy do wniosku, czy tą skałę trzeba tylko troszeczkę przełożyć, czy trzeba jakieś tam większe ingerencje wprowadzić. W tej chwili wsypiemy do akwarium żywy piach. Woda na pewno nam zmętnieje, ale przy filtracji jednodobowej proces zmętnienia podejrzewam, że usunie się prawie w 100%. My żywy piach mamy również z naszych pracujących zbiorników, czyli jest zasiedlony kulturami bakterii nitrafiltracyjnych, jest bogaty w te życie biologiczne, co też w dużym stopniu ułatwi nam wystartowanie zbiornika. Najlepiej żywy piach jest wsypywać w jednym miejscu i dopiero po wsypaniu całości żywego piasku delikatnie rozgarniać go do miejsc, w których powinien leżeć. Czynność tą wykonujemy powoli, bez pośpiechu, żeby nie wprowadzić zbyt dużego zmętnienia do wody. Jak na razie wychodzi nam to całkiem nieźle. Ale tak jak powiedziałem, piach ten jest z naszych zbiorników, jest już przepłukany, przepracowany, także też dużo tego zmętnienia nie powinien spowodować.